Widzowie, tak króciutko odnoszę się do vlogmasów. <laughs> Wiem, że ich nie ma, ale powiem tak, krótko. Jutro się zaczynają roraty. Ja na pierwsze roraty wstaję o 6:30, idę do kościoła. Potem będę myśleć nad filmikiem, bo zacznę nagrywać. Troszkę jestem przeziębiona, nie mam pomysłu na te vlogmasy, ale jak coś tylko wymyślę, na pewno będzie drogą coś nagrywane, króciutkie filmiki i będzie łączone to wszystko do kupy. No i od jutra live'y zaczynamy z wielką petardą do 25. W tym roku jest krótszy. Wiem, że jest krótszy adwent, bo jest tylko 3 tygodnie. Także wszystko będzie skrócone, ale tak jak mówię, będą jakieś konkursy, będą jakieś na pewno pytania.